Próba.
Co?
Z kim jechałeś?
No jak z kim? Z Nergalem!
Ile ma lat?
jedenaście!
Brawo! Dobre mordy!
Brawo, mordo! Chodź tutaj.
Jamal, jak tam? dziewięć lat na karku. Dajesz radę? Daję. Zosia, osiem ponad. Brawo, moje mordy. Trzymaj, trzymaj. Piotrek, jak było?
Zajebiście!
Dogoniłeś tego przed sobą, także wskoczyłeś parę oczek.
Wiem, widziałem go na ostatniej prostej.
Parę oczek jesteś z przodu. Pięknie, naprawdę, robota zrobiona.
Zajebiście!
Pięknie, brawo.
Zajebiste psy!
Co? Czysty jestem, no, bo już po startach. Czwórka zaprzęgowa dzisiaj, mega odlot totalny, naprawdę. E, te cztery młode psy dzisiaj zapierdalały tak, że poprawiły czas, pomimo błota, poprawiły czas w stosunku do wczorajszego dnia, pomimo tego, że one są jeszcze młode, nieogarnięte, to i tak już zaczęły ciąć lepiej zakręty, a osiemset metrów przed metą Judy musiała się zatrzymać na co? Na kupę. Wyobrażacie to sobie? Cztery psy galopujące, nagle jeden z nich zaczyna zwalniać, bo chce kupę. Tamte trzy tego nie rozumieją. Ja wciskam hamulce, jadę pełnym driftem chyba za trzydzieści metrów, zwalniam zaprzęg może do dziesięciu kilometrów na godzinę. Nie byłem w stanie go zatrzymać. Judy, nie wiem czy biegnie, czy się ślizga, ale robi kupę. Po jakichś trzydziestu metrach wraca do szyku i zapieprzamy dalej. Robimy dzisiaj najlepszy czas, jeśli chodzi o zaprzęgi. W bikejoringu, no niestety, w bikejoringu pamiętacie, jak jeszcze miesiąc temu mówiłem, że na razie w Polsce nie mam z kim przegrać? No i, no i w końcu to nastąpiło. E, Paulina mnie pokonała, Jarecka mnie pokonała, Agnieszka, e, Piotrek prawie mnie pokonał, z pół sekundy za mną tylko z oknem. Niestety Pussy, jakby ktoś potrzebował, ma trochę mleka do kawy w cyckach. Ma mm, ciążę urojoną, bo korba rodzi i wydaje mi się, że... Znaczy Pussy się wydaje, że chyba będzie razem te szczeniaki karmić, bo ma niestety hormonalnie totalnie jest roz, e, rozchwiana. Dzisiaj pierwszy kilometr biegła bardzo powoli, biegliśmy dziesięć sekund wolniej niż, niż wczoraj. Bardzo mało zaangażowania, taka była bardzo stłumiona. A ostatni kilometr tak przyspieszyła, że na ostatnim kilometrze zrobiliśmy dziewięć sekund przewagi, na tym tylko na ostatnim kilometrze dziewięć sekund przewagi nad Pauliną, co dało nam koma nawet. Najszybszy przejazd mieliśmy ostatniego kilometra. I tak zastanawiam się dlaczego. No wydaje mi się dlatego, że ona wracała do samochodu, żeby nakarmić szczeniaczki. No niestety natury nie oszukamy. Ja trochę za późno zareagowałem, myślałem, że ta ciąża urojona u niej się E, że przeminie, niestety to się nakręca coraz bardziej, chyba musi przejść na leki. Ale zawody mega, chłopaki świetnie pojechali, jedenastoletni Nergal e, z Maćkiem, z Hiro naszym e, doskonale poleciał, e, z, e, jak na jego wiek oczywiście. Maciek to, Maćka to był debiut na, na hulajnodze. E, Również Maciek e, startował z, w bikejoringu z Karbonem, chyba mają szóstą pozycję, bardzo dobry czas jak na Maćka. Piotrek z Oktem, Piotrek Bąk, Bąk z Oktem, ponad ośmioletnim Oktem, pięknie na trzeciej pozycji w bikejoringu mężczyzn. Nas pokonał, mniej Piotrka pokonał młody junior Cyprian Świderski z Buffy, dosłownie chyba dzisiaj trzy sekundy po dwóch dniach wskoczył przed, przede mnie. Także w elicie mężczyzn mamy drugie miejsce, Piotrek ma trzecie w elicie mężczyzn i na hulajnodze z dwoma psami, z Oktem, i z, e, przepraszam, z Zośką i z Jamalem, gdzie Jamal ma już ponad osiem, e, ponad dziewięć lat, Zośka ma ponad osiem lat, Piotrek też wykręcił dzisiaj świetny drugi czas. Także wracamy do domu z czterema medalami. Piotrek brąz w bikejoringu i srebro w hulajnodze z dwoma psami. Ja w zaprzęgu złoto i srebrny medal w bikejoringu w elicie mężczyzn.